Konfiguracja wysyłki za pośrednictwem D P D w SOTE Shop. Korzystanie w sklepie SOTE z usługi D P D Pickup możliwe jest po wykupieniu i instalacji wtyczki D P D. Jest ona niezbędna, by korzystać z wtyczki D P D Pickup. Należy udać się do domeny sklepu i podkatalogu update kropka P H P. Następnie przechodzimy do zakładki Web Store, gdzie możemy zakupić wtyczkę D P D. Instrukcja dotycząca instalacji wtyczek jest dostępna w tym miejscu. Po zakończeniu instalacji wtyczek należy je skonfigurować. Ponownie przechodzimy na naszą stronę i do panelu administratora, wpisując po domenie naszej strony backend kropka P H P. W panelu przechodzimy do zakładki Sprzedaż, następnie D P D. Tutaj wybieramy opcję Konfiguracja, gdzie skonfigurujemy najpierw wtyczkę D P D, następnie wtyczkę D P D Odbiór w punkcie. Aby ją zintegrować, należy ją najpierw uruchomić. Na potrzeby prezentacji uruchamiamy też tryb testowy. Następnie należy podać trzy dane: login, hasło oraz F I D. Wszystkie te trzy wartości można otrzymać po kontakcie z pomocą D P D. Na potrzeby prezentacji podajemy wartości testowe. Następnie ustalamy, kto jest płatnikiem. W przypadku trzeciej strony należy podać jej F I D, w przypadku nadawcy nie ma takiej potrzeby. Teraz wybieramy format dokumentu dla etykiet. W naszym przypadku będzie to P D F oraz format strony dla etykiet A cztery bądź A sześć. W naszym przypadku będzie to A cztery. Następnie zmień status zamówienia. Jest to zmiana statusu po utworzeniu paczki. Pozostawiamy to bez wartości. Konfiguracja jest możliwa zależnie od indywidualnych potrzeb oraz rozmiary paczek, które mogą się pojawić jako pole wyboru. Również pozostawiamy to bez wartości, ale można to zmienić zależnie od własnych potrzeb. Następnie przystępujemy do konfiguracji D P D odbiór w punkcie. Najpierw włączamy naszą wtyczkę, następnie należy wpisać dwie wartości, klucz Pickup Services oraz klucz mapy punktów Pickup. Wartości te możemy otrzymać po kontakcie ze wsparciem D P D. Po uzupełnieniu tych wartości pozostaje tylko uzupełnić dane nadawcy. U nas są już one uzupełnione, a następnie zapisać zmiany. Możemy się teraz upewnić, czy nasza wtyczka działa poprawnie. W tym celu należy wrócić do strony głównej naszego sklepu. Następnie wybrać któryś z produktów, w opcji dostawa wybrać D P D odbiór w punkcie i następnie zaznaczyć go na mapie. Następnie uzupełnić pozostałe dane. Po uzupełnieniu danych i zaakceptowaniu regulaminu przechodzimy do potwierdzenia. Zamawiamy z obowiązkiem zapłaty i akceptujemy regulamin. W celu obsłużenia zamówienia udajemy się z powrotem do panelu administratora. Przechodzimy do zakładki Zamówienia, szukamy tego, które nas interesuje i klikamy w jego numer. Zjeżdżamy w dół do zakładki Dostawa i klikamy Nadaj przesyłkę. Przechodzimy do sekcji Zawartość, w której wpisujemy dane naszej przesyłki, a następnie ją dodajemy.
Następnie klikamy Nadaj przesyłkę i powinien wyświetlić się komunikat Twoje zmiany zostały zapisane. Oznacza to, że przesyłka nadała się poprawnie i możemy pobrać do niej etykietę przygotowaną w formacie P D F. Etykieta będzie wyglądała w taki sposób. Dziękujemy za uwagę.